Ludzie, jest u mnie prawie 1:00 w nocy, a ja siedzę i to nagrywam i w ogóle wam wyjaśnię, dlaczego tak późno. Ogólnie do tego filmu zabierałem się, żeby go nagrać aż 2 dni, ale niestety, tak jak wam pisałem na karcie na czasie, nie na karcie na czasie, co ja gadam w ogóle, na karcie posty, poinformowałem was oczywiście, że niestety nie nagrałem filmów, które jakby miałem w planach nagrać, bo mój kochany komputer miał znowu jakiś problem, przez co, powiem wam tak szczerze, męczyłem się z tym 2 dni. Ogarnąłem to całe szczęście, czy za czym, czy to w ogóle ogarnąłem, czy nie. Jak nic mi się nie wykrzaczy podczas nagrywania tego, no to będzie dobrze, tak to powiem. Co mogę powiedzieć? Przed w ogóle, zanim się chciałem zabrać w ogóle za nagrywanie tego, czyli jakoś zanim właśnie miałem problem z komputerem, trochę na tym świecie sobie pograłem, kilka rzeczy zrobiłem i mianowicie... O. Hello. Może zrobię pauzę, albo nie, pauzy nie zrobię. Zrobiłem sobie tą zbroję diamentową z naprawą. O, tutaj jest Fog Speed i Fog Protection. Jeszcze potrzebuję w sumie dwóch, nie, trzech zaklęć, żeby mieć jakby jego całą zbroję. Czym się oczywiście zajmę w tym odcinku. Zdobyciem reszty tych zaklęć, aby zrobić sobie jego zbroję i w ogóle fajnie wszystko. Co jeszcze? A, dodałem dwa nowe moby, dwie nowe modyfikacje do tej paczki modów. Dodałem mianowicie, no w sumie to dwa potwory, to są jakby modyfikacje na dodatkowe potwory horrorowe, żeby coś się działo. Jedną z tych modyfikacji to jest w sumie trochę już, znaczy trochę, no dosyć już stara wam powiem modyfikacja, mianowicie Cave Dweller? Dobrze to mówię? Cave Dweller czy jakoś tak. Jest to mieszkaniec jaskiń jakby, który się pojawia. Tu mam jeszcze jeden w ogóle mending, ale on będzie na siekierkę. Ale na razie siekierki będę robił z mendingiem, bo nie potrzebuję jej po prostu. Wezmę tylko najpotrzebniejsze rzeczy, tylko tak, tą zbroję na razie sobie zdejmę, bo nie chcę ryzykować utraty jej. Założę sobie tą żelazną z powrotem, jeśli chcę pójść zdobywać jego to zaklęcie. O, hej. O! On tu jest w mojej bazie? Tak! O ty gnoju! Ej, on jest jakiś większy, lol! Czy mi się tego tak zdaje? Ej, spadaj! Spadaj! On mnie zabije! Ej, no nie! Ty chamie śmieciu! Mój level! Który zdobywałem! Ej, no ale że on mi się tu zrespił, to... To było chamskie. Ej, to... Nie, dobra, już nie, serio. Dedłem na samym początku filmu. Nieźle. Czekajcie, na czym ja skończyłem w ogóle? Co ja w ogóle miałem mówić? Bo już mi ten... A, jełop mi przerwał oczywiście. Czemu ja w ogóle tarczy nie miałem? To... Jezu, ja nie wiem, co ja mam z tą tarczą, że ja jej często nie biorę ze sobą i tak dalej, albo nie zakładam. Wracając. Modyfikacje, bo nie mówiłem, nie dokończyłem. Dodałem właśnie dwie modyfikacje, między innymi właśnie na mieszkańca jaskiń i jest to jedna właśnie takich trochę już starszych modyfikacji horrorowych do Minecrafta, bo to była taka jakby chyba, nie licząc oczywiście modyfikacji na Herobrine'a i tak dalej, na jakieś tam inne stare mody, to była taka jedna taka, wiecie, z tych jakby pierwszych takich horrorowych modyfikacji bardziej, do tego bardziej już aktualnego Minecrafta, nie? I w sumie można powiedzieć, że jakby Man from the Fog się wywodzi z tej modyfikacji i tak dalej. W sumie na bazie właśnie tego moda powstało wiele tych właśnie, no Man from the Fog i tak dalej, te wszystkie dwellery, nie dwellery, te mieszkańcy i tak dalej, różne te potwory. I dodałem jeszcze jednego moba, jak się ten mob nazywał? Knocker? Tak, Knocker, chyba jakoś tak, Knocker. O ile dobrze to mówię. I to w sumie jest taki mob, który chyba z tego co wiem, on często w nocy się pojawia i tak dalej. I on coś tam powoduje, że nasza postać w ogóle nie może zasnąć, ani nic i tam takie tam, wiecie, pierdoły. W ogóle tam sobie trochę lasu sadziłem, bo zdobywałem patyki dla tego łuczarza, żeby handlować sobie z tym villagerem, tym od książek, bibliotekarzem dokładniej, żeby zrobić od niego mending, wiadomo. I zdobyłem ten mending, kilka nawet mendingów, tak jak pokazywałem, zrobiłem sobie całą zbroję. Poza nagrywkami też kilka razy dednąłem niestety, bo tak. I tyle, ale nie grałem jeszcze na tych modyfikacjach, które dodałem jakby poza nagrywkami, więc dlatego po prostu jakby te modyfikacje zostawiłem sobie na odcinek, po prostu żeby jakby samemu je trochę odkryć. Ja tam kilka shotów widziałem z tych modyfikacji, tam kiedyś mi się coś tam przewijało na YouTubie, pamiętam, i ja to tylko tak po prostu dodałem to, bo mniej więcej wiem, jak to działa, ale jakby nie grałem na tym o taki sposób. <laughs> Nie grałem, bo po prostu sobie na odcinek zostawiłem. Dobra, co ja chciałem wziąć w ogóle? Nie, to nie. Ej, kurczę, już mam zawieruchę, co ja chciałem wziąć w ogóle? A, w ogóle zapomniałem pokazać coś jeszcze. Mianowicie, tym oto villagerom zrobiłem tutaj takie mini pomieszczenie, powiedzmy. No i oni sobie tutaj siedzą. W ogóle gościu za zaklęcie przebicie chce cały stack szmaragdów. Za zaklęcie przebicie. Stary, porąbało cię dosłownie. Za mending bierzesz 18 szmaragdów. A ta mordeczka jemu sprzedaje patyki. Albo nici. Ale zazwyczaj mam więcej patyków niż nici. O, w ogóle fajnie burza jest. I słyszę też Siren Heada przy okazji. Mogę zasnąć? Tak, mogę zasnąć, bo jest burza. Dobra, okej. Okay. Co jest? I can sleep. Oj! Halo? Dobra, czekajcie, jeszcze raz położę się spać. Dobra, zasnąłem. Chyba się udało. <laughs> Nie wiem, nie jestem pewien. Dobra, ale usłyszałem gdzieś Man from the Foga. Więc mordeczko moja, ty moja, gdzie ty jesteś? Potrzebuję cię. No i co? Usłyszałem go tylko i się nie pojawi. No klasyk, oczywiście, po co miałbyś się pojawić znowu, nie? Ogólnie to nie chcę, żeby ten odcinek to był tylko kolejny odcinek z tego, jak ja, wiecie, latam za jego zaklęciami czy coś, tylko też chciałbym coś innego tutaj porobić, ale w sumie no w planach na ten odcinek miałem zrobić sobie tą zbroję całą już pancerną i tak dalej, bo wiecie, no nie będę wszystkiego robił też poza nagrywkami, żeby coś było na odcinek, nie? I w sumie wam powiem szczerze, że ja totalnie nie wiem, jak mam tą serię zakończyć, no tam w poprzednich odcinkach miałem rozkminkę, że wziąć sobie za cel zabicie go, w innych jeszcze odcinkach było tam, że no tak myślałem, że po prostu nie iść do endu, ale to no nie ma to sensu, bo to nie jest zwykły, klasyczny Minecraft. Nie wiem, no na początku no to miałem, wiecie, w planach, że to będzie seria hardcore, żebym przetrwał 100 dni na tych strasznych modach, ale <laughs> no nie pykłoby to, tak wam powiem szczerze, nie pykłoby to, patrząc na to, ile razy ja tu ginę, nawet że Na początku tego odcinka zginąłem. Jak debil. Znaczy jak debil, po prostu się go nie spodziewałem. I był jakiś, nie wiem, mocny, mocniejszy niż zwykle, bo zazwyczaj on nie był taki mocny. O, czekajcie, dobra. Gdzie on jest? A ty tu jesteś, dobra. Czekajcie. Podchodź tu, podchodź tu, no dawaj, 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 dawaj. Nie! Dawaj. Ej, czemu mnie nie bije? Dobra, dawaj, bij mnie, bij mnie. Jest! Dobra, za pierwszym razem. O shit! Ale fart, za pierwszym razem, dobra, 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 dobra. Udało się, za pierwszym razem. Ej, już byłem obsrany, że mi zabije, nie? Bo ktoś mi w ogóle w komentarzach pod ostatnim filmem pisał, żeby faktycznie z niego wydropiło zaklęcie, to on jakby sam musi w tą swoją łzę wejść i tak dalej. Także już się bałem, że to nie pyknie, bo on jakby nie wchodził w tą łzę, miałem wrażenie, ale dobra, udało się. Dobra, to jeszcze dwa razy niech się pojawi i mam już jego całą zbroję, elo, nie? Ale w sumie powiem wam tak, no... W sumie tą serię to myślę, czy po prostu nie zakończyć na 100 dniach i tak dalej, że na przykład, nie wiem, że spędziłem 100 dni na tych wszystkich strasznych modach czy coś. W sumie to chyba w Minecrafcie mam aktualnie 60 dzień, jak się nie mylę. Dzień mam aktualnie, czekajcie, gdzie to jest? 60, tak, dzień 60 aktualnie mam. W ogóle nie spodziewałem się, że dopiero to jest dzień 60. Mi się wydawało, że już zaraz blisko stówki jestem, ale jednak nie jestem blisko stówki. No nie wiem właśnie, tak szczerze, czy dobić do tych 100 dni po prostu i tak dalej. I do tych 100 dni, nie wiem, spróbować go zabić czy coś. Bo z tego co wiem, to chyba to jest zabicie go właśnie jest jakieś osiągnięcie, ale to chyba też wam o tym mówiłem. Wspominałem, nie wiem, już nie pamiętam co mówiłem w poprzednich odcinkach. I też jeszcze wracając do tych problemów z dyskiem, ja pierdzielę, znaczy z dyskiem, z komputerem. Znaczy w sumie to z dyskiem też były, ale no to głównie z komputerem. Dosłownie... Kurde, tak jak mówiłem w odcinku z Hello Neighbor, znowu mi dupę uratował ChatGPT, tylko że tym razem to był taki problem, który nie rozwiązałem jakby w godzinę czy dwie, czy nawet trzy, tak jak w tamtym przypadku to było, tylko rozwiązywałem to 2 dni, główkowałem się co i jak, z czatem GPT oczywiście, bo on też mi pomagał. W ogóle ten węgiel sobie zbiorę, bo tu widzę, że on jest. Główkowałem, co tu zrobić i tak dalej, bo wiecie, bo ja też jestem taki trochę typem człowieka, że ja po prostu próbuję samemu coś naprawić i tak dalej. W sensie, jeśli mam jakiekolwiek tam jeszcze mniej więcej pojęcie o tym i tak dalej, co nie? Ktoś by mi powiedział, że było oddać do serwisu i tak dalej, serwis by ci to ogarnął. Dobra, spoko, no tylko wiecie, no to nie był też taki problem, który, nie wiem, za który, nie musiałbym aż bardzo płacić, żeby mi to naprawili, czy coś tak dalej, co nie? Ja już w pewnym momencie w ogóle myślałem, że będę musiał znowu formatować komputer, co by mi się bardzo nie podobało, no bo tak, straciłbym tego save, znaczy save'a może bym uratował po prostu na kopię zapasową, co nie, i tak dalej. Ale tak, instalować te wszystkie pliki, te wszystkie programy, ustawiać to wszystko, tego OBS-a konfigurować znowu pod siebie i tak dalej, konfigurować to wszystko w ogóle i tak dalej, nie, jakby, nie chce mi się nawet, naprawdę, nie chcę na to tym myśleć, wam powiem tak szczerze. Ale całe szczęście się obeszło bez formata i mam nadzieję, że tak zostanie. O, pillagerowie! Ej, lol, ja ich dawno nie widziałem. Hej, tylko czekajcie, ja mam lepsze pytanie. Czy oni mi dropią Bad Omen jako miksturkę?
Nie, to jest jeszcze ta wersja, w której dostajesz ten efekt. Ej, wiecie o tym, że teraz nie mogę wrócić do bazy? A ja myślałem, że to już jest, wiecie, ta wersja, w której z nich wypada ta miksturka. Zły omen trwa prawie 1,5 godziny. No, <laughs> jestem w dupie. <laughs> Jestem w dupie, jestem w dupie. No chyba, żebym zginął teraz, ale no nie chcę ginąć, no bo zaraz stracę ten 8. level tam. Wcześniej miałem większy level, ten HS 15 miałem, dopóki mnie Goatman nie zabił. Ej, ale nie, no ja myślałem, że to jest ta wersja, wiecie, w której już jakby dropi ta miksturka złego omenu. A to jednak nie. Czemu akurat teraz? Znaczy w sensie to jest moja głupota, bo mogłem ich zostawić, nie zabijać nawet. Znaczy na pewno tego z flagą. Myślałem, że ta miksturka tu dropi też. Jakby, że już jest tutaj ta miksturka. Ale żem się kurcze przeliczył. No i teraz nie mogę podejść do wioski, rozumiecie to? Jestem zdany na siebie, nawet łóżka nie mam z sobą, żebym się przespać czy coś. Jestem w dupie. Ludzie, ja jestem w dupie totalnej. Oh my god, oh my god. Mhm. Spierdalaj. Ty O ty Aha, myślałem, że go tarcza nie odbija. Spierdalaj, spierdalaj, spieprzaj, spieprzaj. No czemu ta tarcza na niego nie działa? Wy ty fy. Dobra, uciekł. Zostawił mnie. Dobra, spieprzył. Zostawił mnie, ale... The fuck, czemu ta tarcza na niego nie zadziałała? Ja się pytam. Już się robi noc, a ja mam tego złego omena. Ale fail. Mam łopatę? Nie mam łopaty nawet, żeby się wkopać. <laughs> Nie no ludzie, błagam was. Dobra, trudno, muszę tutaj się wkopać na noc po prostu i tyle, no bo... <laughs> Nie mam innego wyjścia, nie mam łóżka, nie mam nic. Tyle odcinków, co tu gram na tym świecie i tyle czasu, co gram już na tym świecie w ogóle. Nie spodziewałem się, że spotkam pillagerów, tak wam powiem, bo ani razu się tu nie pojawili. No ale w sumie mogłem ich zostawić w spokoju. Mogłem ich nie ruszać i nic. A teraz przez prawie 2 godziny, czy no już chyba niecałe 2 godziny. No dobra, półtorej, lekko ponad półtorej godziny nie mogę zbliżać się do wioski. No chyba, że zginę, ale no... <laughs> Nie, no kurwa. <laughs> Czemu? Ale dobra, no zrobię cięcie, no bo co, to nie ma sensu. Poczekam, aż noc minie i tyle.
Korzystając z okazji, jeśli ten film Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. A teraz wracamy do filmu.
Matko jedyna, nawet do bazy se nie mogę wrócić. <gasps> O, kurwa, jak mnie przestraszył. <laughs> Zwykły Enderman, a taki straszny, co? Ej, a ciekawe, czy jak przyjdę do tego wieśniaka o tamtego. On i tak jest mi niepotrzebny. Ciekawe, czy to się też rajd odpali na tym wieśniaku. Odpali się ten zły omen? Tak, odpalił się, dobra. Ja stąd spierdzielam. Elo, mnie tu nie ma. <laughs> Ja uciekam sobie do swojej wioski. No znowu? Gdzie on? No.
<laughs> Co to było? Ej, co to w ogóle było? Przywalił mi w tarczę i nagle sobie pobiegł gdzieś. On ma jakieś chyba fazy te swoje, ten Goatman. Raz ma taką fazę, że jak na niego patrzysz, to do ciebie nie podchodzi, a raz... Aj, nie wiem. W ogóle jak mi się tutaj las zrobił z tego, jak zacząłem to sadzić. Nieźle. Ja to sadzę, bo głównie z tego sobie po prostu robię patyki właśnie z tego drewna. W ogóle myślę, tak zastanawiam się, czy w tym odcinku jeszcze nie pójść do kopalni, bo chciałbym sprawdzić właśnie, czy ten mieszkaniec jaskiniowy się respi. Tylko pytanie, w jakich on jaskiniach czy kopalniach się respi, bo czy to muszą być jakieś konkretne te jaskinie, czy coś, żeby on się zrespił, czy on po prostu ma jakąś swoją losowość, jak na przykład, nie wiem, Man from the Fog albo Goatman, czy coś, no nie wiem, no, tak mnie właśnie to zastanawia bardzo. Ja już go pamiętam, że chyba na początku nawet serii miałem w planach prowadzić, tylko jakoś nie wiem czemu, ale na początku zrezygnowałem z tego w ogóle, bo chciałem zacząć, jak mi będzie szło na samym Man from the Fog, no i tam tym Goatmanie, z tym Herobrine'em, który w sumie to bardzo mi nic nie robi, oprócz tego, że stawia jakieś, nie wiem, struktury. I jeszcze jaką ja miałem modyfikację, a Wendigo i Siren Head, ale to Siren Head jak Siren Head, on w sumie to tak się rzadko pojawia w tej serii, a Wendigo to chyba, nie no, Wendigo ani razu się nie pojawił. Ale w sumie tak czy siak muszę, wiecie, coś do kopalni, bo potrzebuję więcej złota, bo chcę sobie zrobić więcej złotych jabłek. I potrzebuję też diamentów, bo tam mi chyba z 5 zostało, bo sobie siekierkę zrobiłem. Czekajcie, czy mi się wydaje, czy tam jest tabliczka? Ej, tej tabliczki tam wcześniej nie było. Mogę się założyć o nie wiem ile, ale tej tabliczki wcześniej tam nie było. Klik mi? No klika mi. Ej, dobra, to zrobił Herobrine, czy... Teraz mnie to zastanawia ta tabliczka. Ej, dobra, bo mnie teraz zastanawia, czy to zrobił Herobrine, czy może ten Knocker, no bo w sumie, no bo Herobrine chyba już dawno postawił tę tabliczkę tutaj, nie? Ej, ale tabliczka stała tutaj chyba, ona nie wisiała se w powietrzu, ale no o co z tym chodzi? Klik mi, no klika mi i nic. W ogóle czemu ty nie ma płotku? Ten zniszczył tabliczkę, coś się stanie? Nie. Dziwne anomalie są, odkąd tego Knockera zainstalowałem i tego mieszkańca jaskiń, ale no mieszkaniec jaskiń wątpię, że powoduje takie rzeczy. Zresztą no on z tego co wiem, to tylko w jaskiniach mieszka. Prędzej to Knocker, ale ta tabliczka, czy to zrobił Knocker, czy zrobił to Herobrine? No to jest pytanie. Znowu ta tabliczka, patrzcie. Klik me. No klika mi, nic się nie dzieje. No nic się nawet za mną nie pojawia, ani nic. Nie wiem, nie rozumiem. <laughs> Totalnie nie rozumiem, nie wiem, o co chodzi. Dobra ludzie, ogólnie nagrywam to na drugi dzień. Znaczy w sumie to nie na drugi dzień nawet, tylko kilka godzin, wiecie co, później, bo nagrywam tego samego dnia, bo poprzedni odcinek nagrywałem, znaczy poprzedni odcinek, ten odcinek nagrywałem po północy, dosyć, w sumie to prawie pierwsza była, nie północ. I w sumie tak nagrywałem, nagrywałem, że w sumie to mi się spać zachciało i stwierdziłem, że dokończę ten odcinek właśnie w dzień. W ogóle zbliża się noc, więc nie wiem w sumie, czy na tej wieży stanę czekać na tego Man from the Foga, czy i spać, czy w ogóle szukać na przykład tego Knockera, bo jestem, wow, bo jestem bardzo ciekaw, jak on działa.
O! Właśnie, a propos, o tobie wspominałem, stary. Pytanie, czy on... Czekajcie. Hej, siema. O, zniknął. Ej, ciekawe, dopiero odpaliłem nagrywanie, już się pojawił, nie? Znowu nie mogę zasnąć. Jeszcze raz. Czy coś się stanie? Czy coś mnie zaatakuje? Nie. Dobra, jednak Knocker odpuścił. Ale nie będzie on mi chyba dawał tak żyć łatwo. O, dobra. Hi man, gdzie jesteś? Gdzie on jest? O, dobra, dobra, idzie. Chodź tu, chodź tu, chodź, dawaj, dawaj, dawaj. Co on? Coś ty odwalił, mordo! Dobra, dawaj, bij mnie, bij mnie. Dzięki. Dobra, jest. Ale jak on się tepnął! Znaczy tepnął, on fruwał wręcz.
Chodź tu, chodź, dawaj, dawaj, dawaj.
Wow, co to było? Ej, przeraził mnie akurat. Teraz to akurat było straszne, jak on tak nagle ten lewitował. Nie, to było mocne. To było, oj, to było turbo mocne. Okej, dobra, jeszcze jedno zaklęcie i mam całą jego zbroję. Zarąbiście, tylko ciekawe jak bardzo te zaklęcia są jego skuteczne. Czy one naprawdę są jakieś, nie wiem, że ta zbroja jest pancerna w ogóle i tak dalej, że jestem jakimś, nie wiem, bogiem czy coś. W sumie to póki on się jeszcze nie pojawia, to ja sobie tutaj zrobię taki myk, że ja wam podpierdzielę trochę zboża, bo potrzebuję emeraldów od was, mordeczki wy moje. A wy chyba, a któryś z was chyba skupywał? Tak, ty skupywałeś zboże, dobra, to jeszcze je pozbieram. Ja chyba tam trochę jeszcze pszenicy miałem w domu, jak pamiętam. Aha, ona nic nie urosła, dobra, fajnie. Tak ze 40 mu sprzedam, będą dwa emeraldy na to. Te w sumie snopy siana jeszcze mogę przerobić. O, dobra, zarąbiście, mam plan. Hej. Co sprzedajesz? O, zarąbiście, mordo. Mam tu dla ciebie specjalną ofertę. To dla mnie i to dla mnie, dziękuję ci bardzo. W ogóle mi to ciekawe, bo to tak, wiecie, od pierwszego odcinka, w sumie odkąd się ten świat wyrenderował, jest ta wieża. Ciekawe, czy ona coś, nie wiem, robi na tego Siren Heada, czy coś, nie wiem, no wiecie, ja jakoś w lore Siren Heada nie byłem zagłębiony, jak był na niego hype, ale pamiętam, że był wysyp TikToków, nie TikToków, filmów na YouTubie z jego udziałem i nie wiem, czy to jest jakieś powiązane z tym lorem Siren Heada, czy jak, czy to co to powoduje, to nie wiem. Jeśli ktoś wie, jeśli ktoś siedzi w tym, w historii tego całego Siren Heada i tak dalej, w lorze i tak dalej, czy w fandomie nawet, to może mi napisać w komentarzach, wyjaśnić, bo ja tak szczerze na przykład nie wiem, jestem akurat to zielony, a po prostu dałem Siren Heada, bo uznałem, że to będzie cool modyfikacja do tej serii, czy coś. Czekajcie, bo ja potrzebuję jeszcze Fog Speed. A, tu mam Fog Protection, dobra, to mam dwa. Czyli potrzebuję jeszcze jednego. I jest full zbroja, okej. A ta naprawa to po co ja to kupiłem, to ja nie... A, dla siekierki, dobra, wszystko jasne. O nie, o nie! Gdzie on jest? Tu jest. Zostaw! Chamie jeden, zostaw te uprawy, nie! Co mu odwala? Chodź tu, chamie, ty. O. Zabiłem go? Nie, po prostu zniknął. Cham zniszczył uprawy. Dlatego właśnie nie hoduję niczego na zewnątrz, po prostu bo się boję, że mi te potwory to zniszczą i tyle. Kurwa, jak mnie przestraszył. Chłopie, ja se tu drewno zbieram, spadaj ode mnie! Chodź tu, na solo, dawaj na solo, chodź tu.
<laughs> Dobra, uderzył mnie raz i od razu odwrót, nie? Ja cię. W ogóle zniszczę znowu tą tabliczkę. Ciekawe, czy coś się stanie, jak ją znowu zniszczę. Nie, czyli po prostu to ta tabliczka sobie tak powstaje i tyle, tak? Klik mi. Klikam ją, a tam się i tak nic nie dzieje, więc... O! Spadaj stąd! Uuu. Uuu. Mrok! Dobra, idę spać, zobaczymy, może nic mnie ten... Dobra, nic mnie nie atakuje, dobra. Siren Heada słyszę z tamtej strony. On gdzieś tam jest. Nie podchodzę tam lepiej, bo go nie widzę, on się nie renderuje ani nic. Ale na stówę jest gdzieś tam. Jak nigdy się tutaj nie respił, to nagle się tutaj zrespił. Wejdę sobie tutaj na tą wieżę. Wow. Ja tam go nigdzie nie widzę. Się słyszę go stąd gdzieś, ale... Tak jakby gdzieś tutaj był, ale... Boję się do niego podchodzić, że mnie zaraz zaatakuje czy coś, ale... Tak jakbym gdzieś go tutaj słyszał. What? Nie podchodzę tam. On tu jest! Aha, zanurzył się do wody i co? Oj, chyba on tu idzie. Dobra, nie, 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 stary, nie, nie, nie. Tak, on tu idzie. Nie, on będzie tak stał i będzie szedł moją jeszcze w kierunku mojej bazy akurat. Stary, weź daj spokój, no idź stąd. Golem, idź mu spuść w czy coś. On mi nie da przecież żyć teraz. No nie, on teraz idzie na moją wioskę jeszcze, no idź stąd. Ej, ale on tak się nigdy daleko nie zapuścił, no. Ej, no nie, no on nie zniknie, serio? On tak będzie tu sobie teraz stał cały czas? Co? Golem go zabił, czy mi się wydawało? Dobra, gdzie jesteś, stary? Dawaj. Ostatnie zaklęcie. Tam jesteś. Chodź tu, ale czekaj, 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 na płaskiej powierzchni się będziemy bić, dobra? Jest, dobra, dziękuję. To miałeś zrobić. Kurwa, idź sobie stąd. Nie będę cię zabijał teraz tym razem, bo wiem, jak to się kończy, bo w tej wersji jeszcze z ciebie nie dropię miksturka. No w ogóle tam drugi idzie. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Teraz tak. To potrzebuję Fog Protection, to już ma, to teraz to jeszcze potrzebuję i to. Dobra. Aha. Koszt zaklęcia 5, nieźle. Fajnie, fajnie. To się kurde nacieszyłem, no. Polecę chyba szybko teraz po prostu do Netheru. Wezmę kwarcu trochę pokopię po prostu, żeby zrobić szybciej ten level. Dobra, raz, dwa do Netheru. A gdzie tu był kwarc tylko jakikolwiek? Co, gdzie? A! No fajnie, dobra. Oj nie, odwal się. O nie!
O kurw... Jaki głupi zgon! Boże jedyny! Najgłupszy zgon ever to był. To był najgłupszy zgon ever. Tam dedłem, dobra. Żebym teraz nie spadł jak debil do lawy. Oj! Spadaj, dobra. Nie. A, nie trafił. <laughs> Dobra, ale gdzie cała reszta? Bo tu mi brakuje kilku rzeczy. Gdzie mój kilof, gdzie mój... O. Dobra, kilof jest. Jeszcze mi brakuje mojego miecza. Przepraszam bardzo, mój miecz. Tu jest, dobra. Dobra. Aha, on mi zabrał moje samorodki złota jeszcze przecież. Tak, dobra, to wszystko co miałem? Chyba tak, dobra. A, już miałem 8. exp. 8. level już miałem, naprawdę. Co ja odwaliłem, to ja nie wiem nawet. Dropnęły mi z tego jednego piglina złote buty, założę sobie. Żeby się mnie nie czepiali, siema. Tu jest chyba lawa, nie? Tak, tak, jest lawa! Nie kopię tam już. Dobra, wracam z levelem 15 z tego netheru. Myślę, że powinno mi to starczyć. To łączę z tym. Dziękuję. I to łączę z tym. Dobra. A, mam jego całą zbroję. To już mogę sobie zdjąć w sumie. Schować to tutaj. Dobra, mam jego zbroję. Mam jego... Znaczy zbroję jego. Zbroję z jego enchantami, także... Zarąbiście. I w sumie to ludzie to byłoby chyba na tyle z tego materiału. Także jeśli ten odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić oczywiście łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. O właśnie. My się z wami żegnamy, także <laughs> trzymajcie się i na razie. Z tej strony był vorti.